Siemaneczko, z tej strony Bloxiu w odcinku z mapy Flipped, tak jest. I tak, jakbyście zauważyli, dzisiaj jesteśmy na mapie Flipped. Tak, ale nie o to mi chodzi. Możecie... Powiem wam, że to chodzi o to, że tego, że ten tego, że mam nowy mikrofon. Tak jest, nowy mikrofon. On jest bardzo dobry. Tak, i teraz już będziemy lepiej trochę słyszeć. A więc w tej mapie chodzi o to, żeby przeżyć i zejść na tamtą wysokość, nie? Ale dobra, możemy już zacząć. I przepraszam, że dawno nie było odcinka, ale właśnie tego. Tam to wszystko robiłem z tym mikrofonem i w ogóle. A więc dobra, już możemy od razu sobie skoczyć. Skaczać. Sko sk skaczy. Skokać. No i już zginąłem. Tak. No. Świetny jesteś w parkurze, Bloxiu, nie? Świetniejszego świetniaka nie ma. Świetniejszego świetniaka. Dobry tekst. <clears throat> Dobra, teraz skaczemy tu. No nie. Dobra, teraz co zrobić, żeby tego nie przegrać? O! I od razu mamy już tu zhakowanie pierwsze. Okej. Okay. No i nasze zhakowanie nie popłaciło. Tak, za bardzo. <laughs> Więc pierwsze, znaczy chyba już trzecie, co chciałbym wam dziś powiedzieć, no to to, że bardzo przepraszam, że nie było tych odcinków. Staram teraz już je robić coraz częściej, bo mam ten w końcu nowy mikrofon i no i, mo i mamy ten, ten. Możemy nagrywać. Tak. Gdzie teraz skoczyć, no? No nie wiem gdzie, no. Co jest teleport? Okej. Lecimy. Bo mi ogólnie chodzi, że niedługo, znaczy, że mniej niż miesiąc, nie no, chyba z miesiąc to jeden to tak. Ale przepraszam was bardzo, że nie było. Tak. Tak, przepraszam. Bo ten mikrofon musiałem szukać i w ogóle. A tak, no to teraz już mam... Co to było? Co ja mam teraz tu zrobić? Ej, no co to ma być? Okej. Okay. Już się boję, już się boję, bo jestem dosyć daleko.
No i już zwaliłem cały yy, wyścig. Tak. Patrzcie, no jak ja mam teraz tu przeżyć, no? Jedynie jak skoczę... Tu! Jest! Jest, przeżyłem. Dobra, możemy jeszcze to wygrać. Ludziska. <clears throat> Dobra. Lecim. Lecim na Szczecin. <gasps> No! Jest, jest, jest! Tak! Regeneruj się! Życia, życia, regenerować się. Tak, niedługo to przejdziemy. Przepraszam za małe lagi, ale chciałem to nagrać shaderami, ale niedługo będę miał lepszego kompa. Tak, niedługo będę miał lepszego. Więc już możecie sobie czekać, aż będę miał lepszego kompa, bo niedługo będę miał. <clears throat> Dobra. Proszę państwa, proszę państwa, proszę państwa! I przeszliśmy sto pięć sekund! Tak, wygraliśmy tą, a więc yy, to był taki krótki odcinek, chciałem sprawdzić ten mikrofon i możecie w komentarzach pisać, czy dobrze mi wyszło, czy, czy w ogóle. A więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!
I can't stop.